Witam Państwa, jest to nasz filmik o konstruktorze i teraz chciałabym Państwu pokazać, jak dodać do naszego konstruktora przycisk i jego ustawienie. Przede wszystkim trzeba wejść na content, pojawi się lista stron, które były już wcześniej stworzone i tutaj możecie oczywiście stworzyć nową lub redagować istniejącą. Ja wybiorę testową stronę i teraz nas przekieruje do naszego konstruktora. Więc przypominam Państwu, kiedy Państwo zaczynacie pracę z konstruktorem, trzeba przede wszystkim wyciągnąć sekcję, ponieważ nie będziecie w stanie pracować. I wybieramy element button, czyli nasz przycisk i dodajemy. Zobaczmy, co tu mamy w naszych settingach. I mamy tutaj delete, czyli jak wiecie już wycofać, ale nie trzeba to nam przetłumaczyć. O tym tłumaczeniu mówiłam bardziej szczegółowo w filmiku o tym, jak dodać nagłówek oraz tekst, więc sobie tam wejście, przyjrzyjcie, jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak to działa. Oraz przechodzimy do naszych ustaleń. Tu po lewej stronie widzimy, że trzy główne kolory się pojawiają, czemu i jak to działa. Więc jeżeli pójdziemy na główną stronę i zobaczymy, że mamy tutaj właśnie niebieski kolor ustalony przez admin panel, więc tutaj jako główne kolory będą pojawiały się niebieskie. To jest bardzo wygodne dlatego, żeby Państwo sobie mogli ustalić ten kolor, nie trzeba go szukać, nie trzeba go po prostu wyszukiwać tutaj gdzieś sobie jakoś coś. Po prostu wybieracie i już macie sobie takie same tło, jak właśnie tutaj na głównej stronie. Więc idziemy dalej. Background blur, co znaczy? I jest tutaj opis, że działa tylko wtedy, kiedy jest ustalone zdjęcie na sekcji właśnie. Nie tutaj, nie tutaj, a tutaj w sekcji. To jest sekcja, to jest ustalenie sekcji, więc idziemy do sekcji, wybieramy zdjęcie. Już mamy coś i idziemy z powrotem do ustaleń naszego przycisku i już tutaj możemy zrobić mu blur, więc trzeba to oczywiście pamiętać i rozumieć, w jaki sposób to działa. Logicznie oczywiście. Więc dalej możemy bezpośrednio tutaj dodać zdjęcie to same, ale już tutaj będziemy korzystać z bluru oczywiście.
już w ustaleniach naszego przycisku. Możecie go zmieniać, pozycjonować absolutnie gdzie chcecie, jak chcecie i można po prostu sobie spędzić trochę czasu i wybrać dokładnie, jak chcecie go ustalić. Więc widzicie, że macie dużo możliwości. Dalej idziemy do naszego background icon color. To znaczy kolor naszego właśnie przycisku. I oczywiście tutaj możecie wybrać jakikolwiek kolor. I przechodzimy do Content Group. Teraz wybieramy tekst, czyli kolor naszego tekstu właśnie. I to będzie jakikolwiek kolor chcecie. Rozmiar też tekstu można wybrać, więc będzie się zmieniał rozmiar samego przycisku, ponieważ tak się zwiększa i jest to bardzo logiczne. Czyli granice naszego, jeżeli widzicie Państwo, są one na czarno, więc zwiększymy i po prostu zobaczymy, że można ten radius bardziej okrągły zrobić albo rozszerzyć te granice, więc tutaj po prostu Państwo macie do wyboru dużo, <laughs> dużo możliwości. Margin oraz padding group. Więc tutaj mówię, tu już zmieniają się właśnie pozycjonowanie waszego przycisku, ponieważ tutaj możecie odcentrować, możecie z każdej strony zmieniać ten margin, padding i to właśnie jest do wyboru, ponieważ jeżeli będziecie redagować każdą stronę, tu będzie się zmieniał rozmiar. Widzicie, tak, że możemy taki sam zrobić, albo po lewej przycisk się pozycjonować, po prawej odcentrować, padding ten zrobić właśnie taki lub taki. I to jest bardzo wygodnie. Widzicie, to już właśnie od granic zależy. Tutaj już od granic podciągacie, zrobicie taki sam lub nie wiem, jak Państwo sobie widzą, to jest Wasze widzenie, no coś takiego <laughs> zrobiliśmy. Więc I właśnie na ostatni u nas się został to nasze akcje, które możemy z tym przyciskiem zrobić. To jest link, czyli oczywiście pokażę jako przykład. Idziemy na YouTube'a. Idziemy na YouTube'a, kopiujemy linka. I właśnie wchodzimy tutaj. Jeżeli tutaj sobie po prostu go wstawicie, możecie wcisnąć Enter i będzie Wam działało, ale jeżeli chcecie mieć więcej możliwości, o których teraz Państwu opowiem, po prostu wciskacie tutaj po prawej stronie. Jest taki custom link, który wstawiacie właśnie tu, co już podpowiada mi już, bo już wstawiałam wcześniej. Ok, wybierzmy ten na przykład i wybieramy Open in New Tab, to znaczy, że kiedy Państwo będziecie naciskać na ten, będzie otwierał się link w nowym oknie, więc to wybieracie po prostu, jak Państwo sobie życzycie. Jeżeli chcecie, żeby się otwierało w nowym oknie, to wciskacie na ten Open in New Tab, jeżeli nie, to po prostu nie wybieracie tego. Dalej idziemy, mamy tutaj Pages oraz blog, więc znaczy to wewnętrzne linki, które już są w Waszym kontencie stworzone, czyli wybieracie po prostu z listy możliwych stron, które macie właśnie stworzone przez Państwa i w blogu właśnie tak samo i też tutaj możecie sobie wybrać Open in New Tab, jeżeli tak albo nie. I zapisujecie oczywiście zmiany, więc będzie Wam działało. A dalej co mamy? Mamy Submit Form i dlatego, żeby ona w ogóle miała jakiś sens, trzeba ją najpierw dodać. Więc idziemy do elementów, dajemy form lub także możecie Submit Form dodać do waszego przycisku. To będzie po prostu są dwie różne formy, ale o tym opowiem w filmiku właśnie o formach. I po prostu wybieracie tą formę, ona się pojawia automatycznie tutaj w nazwisku tej formy. I już macie formę podłączoną do waszego przycisku i będzie to działało na waszej głównej stronie, więc jeżeli Państwo klienci wejdą na Państwa stronę, wprowadzą tutaj dane i potwierdzą tym przyciskiem, to będzie ona powiązana i informacja będzie wysłana klientom na maila. Na tym wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.